osiemnastego stycznia, targi sadowniczo-warzywnicze, dzień pierwszy. Serdecznie zapraszam do zobaczenia mojej relacji. Targi sadowniczo-warzywnicze. W tym roku po raz pierwszy w Kielcach. Dla mnie nie robi to większego znaczenia, bo i tak jestem tutaj pierwszy raz. Targi to połączenie wystaw różnych wystawców z częścią konferencyjną. Zobaczymy za chwilę, co jest warte według mnie zobaczenia z kwestii konferencyjnej. Postaram się na każdym wykładzie być. Z pierwszego się już praktycznie urwałem, bo musiałem nagrać tutaj wstępniak, więc jestem y, z malin w doniczkach czy w gruncie już niestety zwolniony. Zobaczymy, na ile uda mi się aktywnie uczestniczyć, latając z części sadowniczej do części warzywniczej. Targi składają się z kilku hal. W każdej hali jest coś ciekawego, wiem, bo w drodze do szatni już widziałem. Na targach sadowniczo-warzywniczych jestem po raz pierwszy. Dostałem specjalne zaproszenie jako media. Głupio byłoby nie przyjechać i nie sprawdzić, jak wygląda to troszeczkę od środka. Dostałem możliwość nielimitowanego nagrywania, nielimitowanego publikowania różnych treści. Nie mam żadnego narzucenia, żadnych reklam. Wszystko, co nagrywam, jest moje autorskie, powiedzmy, że niepodległe. W tej chwili lecimy do hali D, posłuchać sobie o kosztach produkcji jabłek w dwa tysiące dwudziestym drugim. Oczywiście nie zdążyłem, więc teraz szybko po przekątnej cztery hale i lecimy na panel producencki ewolucji produkcji malin w Polsce. Wydaje mi się, że miejsce znam, wydaje mi się, że trafię. Taki system prowadzenia targów, gdzie na targach również znajduje się taki panel dyskusyjny. Jeśli jest w systemie otwartym, to ma swoje plusy. Można do niego łatwo trafić, można do niego łatwo dołączyć. Ma oczywiście również swoje minusy, to znaczy jest duży hałas. Nie wiem, czy to słychać. Używam mikrofonu krawatowego, a mimo wszystko wydaje mi się, że jakość audio będzie taka jak na wszystkich moich normalnych filmikach.
Średnie.
Także zmierzam teraz na panel malinowy. Będzie jeszcze oprócz jabłoni, grusz yy, i malin panel porzeczkowy, ale to od godziny czternastej z minutami. W przerwie oczywiście będę szukał różnych miejsc, żeby móc odwiedzić i zobaczyć te elementy targowe, a nie tylko konferencyjne. Na panel jabłoniowy oczywiście nie zdążyłem. Zdążyłem jedynie na końcówkę. Mogę wam tę końcówkę streścić odnośnie szacowania kosztów na dwa tysiące dwudziesty drugi w uprawie jabłoni. Koszty są wyższe i trafiłem jedynie na zalecenia prowadzenia ewidencji papierowej lub w Excelu. Wow! Patrz, jaką ciekawostkę znalazłem. Domki, ale to nie domki dla trzmieli, tylko domki dla murarki w sezonie. Są to domki jak najbardziej do wynajęcia.
Na cały sezon. Tutaj na początku, na górze, są kokony. Z kokonów później już zaczyna się cała rodzinka murarki. Są to domki na wynajem, z tego co się dowiedziałem. Stuwa bez kokonów, sto pięćdziesiąt z kokonami. Po sezonie zabierają, czyszczą i wyciągają kokony, bo ręcznie to chyba robota na zimę przy piecu grzybku. A tutaj zobacz, zastanawiasz się, jak się jesienią tnie sady. Przecież nie robi się tego wszystkiego ręcznie. Oczywiście, że robi się to wszystko nożami. Specjalna konstrukcja, ponieważ w Polsce uprawiamy sady w choinkę, tak zwany trójkąt, korona wrzecionowa, więc dół tniemy bardziej, a górę sobie zostawiamy bliżej pnia. Jak robisz sobie drzewa sadownicze, no to w tej chwili sadzi sady na trzy dwadzieścia około docelowej wysokości wzrostu jabłoni. No i jest problem, jak to zebrać, no bo dół to wiadomo, pójdziesz, zbierzesz do skrzyni palety, rzucisz, ale jak zbierzesz sobie z tych trzech metrów, kiedy te krótkopędy jeszcze owocują. Już jest rozwiązanie od lat. Proszę bardzo, podnośniczek z tyłu za mną, podnośnik do skrzyni palet, podnosi, opuszcza, puste wjeżdżają, pełne zjeżdżają. Masz swoją sprzedaż produktów, płodów ogrodniczych czy płodów rolnych, chcesz się wystawić gdzieś, nie musisz stać i marnować czas, patrz. Skanujesz sobie karteczkę, pa, drzwi otwierasz, cyk. A ty te jajka później sobie normalnie możesz zbierać, które będziesz tu sprzedawał. Wow, ten z dmuchawą, jeszcze większy bydlak, potężny jest.
Jak go zobaczyłem, to się zachwyciłem!
Jakieś borówki może, czy co? Winorośle? Cholera wie. Tutaj zobacz, sekator z akumulatorem na kablu i bezprzewodowy. Takie nowsze mają taką zaletę, że jak klikniesz, to on od razu nie tnie naraz, tylko ma potencjometr, tak jak tutaj, zobacz. Nie utnie ci palca, tylko tak mocno jak ty naciśniesz za spust, tak on mocno zaciśnie ostrze. Lekkie to to nie jest, ale na pewno w cięciu grubszych gałęzi ci pomoże, patrz. Gdzieś taki tańszy, gorszy, to przy lekkim wciśnięciu powinien zrobić cały ruch nożem, a ten ma potencjometr, to już jest lepszy. I na końcu tylko zrobił cięcie, patrz, pyk, po. Swoje na pewno kosztuje, ale jak ktoś ma duży sad, to może i to jest rozwiązanie takich grubszych gałęzi, patrz. Jestem już po części yy, słuchania części wykładów. Przechodzę sobie teraz po targach, obserwuję co tam, jak tam, ale mam już takie pierwsze wnioski odnośnie słuchania wykładów, słuchania prelegentów yy, na otwartej hali, gdzie mamy dojście do nauki otwarte, <laughs> dosłownie i przenośni. No i niestety nie mam jak najlepszych wniosków, nie? Nie mogę tutaj owijać w bawełnę. Muszę być dosyć szczerą osobą. Jeśli siedzisz na końcu, a zazwyczaj będziesz siedzieć na końcu, bo nie ma możliwości po prostu pójść na godzinę dwunastą czy trzynastą i mieć pewność, że będziesz siedzieć z przodu, to nie będziesz dobrze słyszał. Hałasy są tutaj duże i, i nawet jeśli sprawdzisz te wykłady, to one trwają dwadzieścia trzydzieści minut. Trzeba byłoby naprawdę, naprawdę wycisnąć z całej wiedzy, którą chce się przedstawić, samym, samo mięsko i sam najbardziej treściwy olej po to, żeby przed-, przedstawić jakieś zagadnienie w dwadzieścia trzydzieści minut, kiedy na studiach masz minimum półtorej godziny. No ale co zrobić? Z tego, co ja słyszałem, z treści malin i części jabłoni, informacje są dosyć treściwe, ale krótkie i zakłócane. Więc to jest takie część merytoryczna słodko-kwaśna. Znajduję się przy stanowisku z systemem zraszania nadkoronowego w celu ochrony przed przymrozkami.
Tak, jesteśmy z firmy A F P Marek Czarnecki. Oferujemy system do ochrony plantacji przed przymrozkami za pomocą zraszania nadkoronowego. Idea ochrony przed przymrozkami za pomocą wody jest znana i stosowana z sukcesem od lat. Woda, docierając do rośliny w momencie przymrozku, oddaje swoją energię zamarzając, dzięki czemu roślina jest chroniona przed mrozem. Warunkiem jest stały dopływ wody do rośliny, tak żeby lód był mokry. Jeśli przerwiemy dopływ tej wody w trakcie trwania przymrozku, niestety uprawa nie zostanie ochroniona.
Czyli na czym polega jeszcze Państwa innowacyjny system? Ponieważ nawet na filmiku jest innowacja i chciałem się dopytać, w czym jest innowacyjny system nadkoronowy Państwa w firmie tutaj reprezentowany?
Tak, nasz system e, jest inny od wszystkich innych znanych systemów, różni się mniejszym zapotrzebowaniem na wodę. Dla wielu sadowników czy rolników jest to bardzo duże ograniczenie, to znaczy zasoby wody dostępnej są dużym ograniczeniem. Przy tradycyjnych zraszaczach do ochrony przed przymrozkami potrzeba nawet trzydziestu do czterdziestu metrów sześciennych na hektar na godzinę. Przy fliperach, które zraszają tylko rzędy upraw, zapotrzebowanie jest mniejsze, rzędu osiemnastu metrów sześciennych na godzinę, a nasz system, pomimo tego, że działa e, tak jak tradycyjne zraszacze, czyli pokrywa całą powierzchnię plantacji, e, zapewniając ochronę trzysta sześćdziesiąt stopni, nasz system wymaga zaledwie dwunastu metrów sześciennych na hektar na godzinę. Wpływa to również na obniżenie kosztów inwestycji, ponieważ wymaga mniejszej instalacji pompowej czy, czy e, mniejszych źródeł wody.
Czyli wszystko jest zależne od Państwa dysz.
Nie, nie jest to kwestia e, dysz. System składa się z kilku elementów i one łącznie gwarantują to niskie zużycie wody. Oszczędne gospodarowanie wodą naszego systemu jest możliwe przez to, że zraszacze zapewniają Dość dużą i przede wszystkim jednorodną kroplę, dzięki czemu nie mamy strat w postaci drobnych kropel czy mgiełki, które nie zapewniają ochrony, ponieważ woda docierając do rośliny albo zamarza, albo wytraca w locie swoją energię, co sprawia, że, że jest to marnotrawstwo wody. W naszym systemie tego nie ma. Kropla jest duża i jednorodna, podawana pulsacyjnie. To jest podstawa sukcesu.
No i zobacz, tak to tutaj wygląda. Tu masz jakieś ostre, fajne syntetorki. Już po sąsiedzku targi. No miesza się to ze sobą.
Troszeczkę trudno jest usłyszeć coś, jak siedzisz z tyłu, bo jest po prostu szum. Pa jaka maszyna do pieczarek. I pa jakie pieczarki. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie zrobione. Jak jeszcze tu byłem pierwszy raz, to maszyna chodziła. Teraz to tylko się kręci stół. No ale było tyle osób, że nie było jak podejść. Halo, halo, dzień dobry. Ja się chciałem tylko spytać, dlaczego jest tutaj Uniwersytet Rolniczy w Krakowie, a nie ma obok Uniwersytet Przyrodniczy we Wrocławiu? Hej, po co komu tu inspekcja pracy? Ja chcę tu mieć Uniwersytet Przyrodniczy we Wrocławiu. Gdzie jest moja uczelnia, ja się pytam. Jest tutaj oczywiście dużo traktorów. Minus jest tylko taki, że ja was nie będę tutaj troszeczkę oszukiwał, bo nie mam nic ciekawego w tym temacie do powiedzenia. Ja wiem tylko, że jest dwa tysiące litrów opryskiwacz, może na fakturze czy na broszurze kosztować tyle i tyle brutto i więcej wam o tym nie powiem, bo się za bardzo nie znam. W sensie ma spełniać swoje funkcje, jak ma dysze, których potrzebujesz, litraż, pompę, która wyda i w porządku cenę, to, to, to ja się na tym nie znam, żeby coś więcej powiedzieć. Czemu wybrać tę firmę, a czemu nie wybrać innej firmy? Czemu ten traktor, a nie inny? Ja się zatrzymałem na sześćdziesiątce i od tego momentu już nic.
Było tutaj dużo źródeł biologicznych form różnych nawozów. Były tutaj przynajmniej trzy stanowiska z biologicznymi metodami zwalczania szkodników. W jednym miejscu nawet y, posiadali żywe trzmiele za fajną tutaj szybką, ale ja spodziewałem się jakiegoś tutaj y, rada na przyszłość dla tych stanowisk. Spodziewałem się raczej miejsca, w którym będzie jakiś groszek wysiany w jakiejś y, szklanej tutaj otoczce lub w jakiejś takiej drobnej siateczce i na tym groszku na przykład będzie jakiś szkodnik, może mszyca i biedronka, która by wcinała na bieżąco tę mszycę. Ja bym chciał zobaczyć takie działanie w akcji. Jeśli są takie stanowiska, które mogą się wystawić z czymś ciekawym, to ja nie chcę ulotki. Ja bym wolał coś, coś takiego żywego, co za chwilę jest nieżywe, bo zostało zjedzone. To jest, to jest super. Ja jak dziecko siedziałbym przy witrynie
i obserwował.
Właściwie to jest sztuczne gniazdo trzmieli. Właściwie zaraz może znajdziemy królową. Królowa prawdopodobnie jest tutaj, w środku akurat. Jest trochę dłuższa od innych owadów i jest o wiele większa. Teraz właśnie widać, to jest królowa. Właściwie to jest gniazdo, które jest, jest złożone z robotnic królowej. Również tu jest włożony pokarm w tym momencie. To jest pyłek zmieszany z woskiem. Pod spodem znajduje się nektar. Robotnice zbierają te, ten pyłek i nektar, wkładają do komórek i potem do tych komórek również są składane jaja przez królową. Zanim za pewien czas stąd będą wylęgały się kolejne robotnice. Zwykle normalnie stosujemy takie ule do sześciu tygodni może zapewnić zapylanie na różnych uprawach. Oczywiście to będzie zależało od rozmiaru gniazda, e, rodzaju uprawy. Zwykle do zimowania nie przychodzą robotnice, tylko i wyłącznie zapłodniona królowa.
Bird control, skuteczne odstraszanie ptaków, ale metodą biosoniczną. Czekam na wojskowe drony, które będą strzegły sadów czereśniowych i odstraszały, przynajmniej odstraszały szpaki. I żegnamy się w tym miejscu, w którym się przywitaliśmy. Przeszedłem wszystkie targi, byłem na niewielkiej ilości prelekcji, ponieważ trudno byłoby mi coś z nich wyciągnąć z powodu krótkiego czasu ich trwania, w sensie każdego jednego tematu i tego hałasu, tego zgiełku, który jest dookoła tej otwartej przestrzeni. Czy pokazałem wszystko, co chciałem pokazać? Oczywiście, że nie. To nie jest tak, że jak was nie pokazałem, a się wystawiacie, to nie uznałem was za interesujących. Były takie trzy stoiska, w których ja chciałem naprawdę coś nagrać, sam z siebie, bo uważałem, że coś jest interesujące, no ale jak widziałem takie troszeczkę wstydliwe podejście do tematu, to pozostawiłem sprawę. Także szalenie interesujący wykład odnośnie zwalczania szkodników metodą biologiczną tutaj dostałem i muszę powiedzieć, że ten wykład prywatny, udzielony mi w rozmowie prywatnej, był tutaj najlepszym wykładem na tych targach, także wystawiające się osoby tutaj, jeśli się dobrze zagada, mają naprawdę ogromną wiedzę w branży i w temacie, z którym się wystawiają, także jestem pod wrażeniem i zazdroszczę. Przechodzę już koło tego stanowiska chyba drugi raz i powiem wam coś, co zauważyłem.
Te truskawki nie są prawdziwe.